Witam Was w chuj serdecznie, drogie dzieci. Witam Was na kanale 6:45 u Macieja. Jesteśmy, gościu, właśnie w specjalnym halloweenowym
Welcome to prime time, bitch!
horrorowym wydaniu, gdzie przybliżę Wam kilka horrorów, 6 chyba, tak? 6 horrorów. W zasadzie okłamałem Was, będzie więcej niż 6, ale generalnie 6 pozycji, które są według mnie obowiązkowe do obejrzenia dla Was. Zaczynamy. Zaczynamy od Suspirii, czyli totalna klasyka włoska, przekozacki, bo to jest naprawdę zajebisty, klasyczny horror. To obejrzyj sobie pierwszą Suspirię i obejrzyj sobie drugą Suspirię. Obie są mistrzowskie. Bardzo się jaram, człowieku. Wnętrza, muzyka, klimat, to co się w tym dzieje, to łeb wybucha. Uwielbiam to. Dla tych z Was, którzy pamiętają promo mix Chorych Melodii, z tego co pamiętam, na samym początku nawet wycięliśmy fragment Suspirii, z tego co pamiętam, i no, serduszko.
It's all a mess. The one out there, the one in here, the one that's coming.
Kolejna pozycja. Trylogia filmów VHS. 3 filmy VHS. To są, każdy z filmów polega na tym samym, to jest zbiór krótkich etiud, które są kręcone w klimacie found footage. Człowieku, wszystkie 3 filmy to jest wybuch głowy. To jest film, który zasługuje na wszelkiego rodzaju nagrody, włącznie z Noblem naukowym. Uważam, że to jest najlepsza rzecz w horrorze, jaka się przytrafiła na przestrzeni ostatnich nie wiem ilu lat. Polecam Wam trylogię filmów VHS. Mua! Mistrzowsko.
Trójeczka, Three, Dry. Słuchajcie mnie uważnie, drogie dzieci. Jestem ultra fanem Roba Zombiego. Rob Zombie, już pomijam fakt tego, że się jaram jego muzyką i zespołem White Zombie oraz jego solówkami. Kręci zajebiste filmy, poza może malutkimi gdzieś tam wyjątkami, które do mnie nie trafiły, ale powiem Ci tak, wiem, że to jest obecnie do obejrzenia na Netflixie, Dom Tysiąca Trupów, House of Thousand Corpses. Uwielbiam to, postać kapitana Spauldinga i niestety aktor, który się w niego wcielił, czyli Sid Haig, który umarł w zeszłym roku. Bardzo mi przykro z tego powodu, bo był przekozackim aktorem. Po pierwsze, Dom Tysiąca Trupów. Po drugie, chyba też trafiło to na Netflix, ale nie potwierdzę tego dokładnie, ale wydaje mi się, że jest. Bękarty Diabła, czyli Devil's Rejects. Kontynuacja tego filmu, aczkolwiek jest to totalnie inny film niż pierwsza część, jest to kontynuacja historii, ale inna, podkreślę to. Dom Tysiąca Trupów, to jest topka rzeczy generalnie w moim życiu, topka rzeczy, nie? Możesz wstawić napis tlen i znak większości w kierunku Domu Tysiąca Trupów. <laughs> Tej. Oprócz tego jest jeszcze trzeci film Roba Zombiego, który jest kontynuacją, to się nazywa Three from Hell. Na pewno tego nie ma w dystrybucji polskiej póki co, tak na Netflixa jeszcze nie wleciało. To jest trylogia, ale człowieku, Dom Tysiąca Trupów, błagam Cię, obejrzyj ten film. Mistrzostwo.
House of a Thousand Corpses.
Hope you like what you see!
Kolejna rzecz, którą chcę Wam polecić, to posłuchajcie mnie uważnie, drogie dzieci, to jest bardzo, bardzo ważna rzecz. To jest rzecz, która zmieniła osobiście moje życie. Jest na początku trylogia filmów, która się nazywa Evil Dead. Macie jedynkę, dwójkę oraz trójkę, czyli Armię Ciemności. I następnie, gościu, jest serial, który jest do obejrzenia na Netflixie. Polecam Wam to, wjeżdżajcie w to, ale proszę Was o jedną rzecz, na serio. Nie zaczynajcie od serialu, po prostu, bo no, to jest kontynuacja jakby historii. Zacznijcie od Evil Dead. Jedynka, dwójka i trójka, czyli Armia Ciemności. Powiem Wam tak. Jak miałem lat, strzelam z 12, gościu, nie wiem, 13, wypożyczyłem z Bracholem Armię Ciemności. Tej Brachol mnie musiał uspokajać, bo ja kurwa skakałem przed telewizorem, ja krzyczałem, kurwa, więcej! To jest najlepsze gówno ever. Kocham Armię Ciemności, kurwa, bez kitu ponad życie, nie? To jest najlepsze gówno ever. Na pewno wiedzie jakiś tatuaż z Ashem, człowieku, z piłą mechaniczną. To jest przekozacki motyw, tak? Więc pamiętajcie, najpierw trylogia, raz, dwa, trzy, a następnie dopiero wjedźcie w serial.
I was the only one to escape. But now, the evil has found me.
First thing I gotta do is see a guy about a book. There must be some spell I can say to undo all this. The other first thing I gotta do is some cardio, because my heart is jackhammering like a quarterback.
Piąteczka, moi drodzy, to są dwa filmy, które niby nie są horrorami, ale to, co w nich się dzieje, jest przerażające. Jeden to jest film Czas Apokalipsy, to jest mój ulubiony film, mówię to całkowicie serio, nie wiem, ile razy go widziałem. I drugi to jest mój również ulubiony film, którego nie wiem, ile razy teraz widziałem. Czasu Apokalipsy nie zobaczycie, z tego co pamiętam, chyba na Netflixie, ale znajdziecie drugi film, czyli Zodiak na Netflixie. To są dwa filmy, które uwielbiam. To, w jaki sposób one są nakręcone, to jaka tam jest historia. Czas Apokalipsy jest na podstawie książki, którą część z Was mogło czytać albo nie czytać. Z tego co wiem, Jądro Ciemności chyba było szkolną lekturą. Ja nie wiem, bo nie dotrwałem do tej klasy w liceum, ale wydaje mi się, że chyba było. <laughs> W liceum zaocznym nie było, <laughs> kurwa, książek do czytania. <laughs> To jest jedna rzecz. Druga rzecz jest taka, że człowieku tej, pomijam tego, że książka jest taka, człowieku, tak mi zjadła łeb, że koniec, ale następuje po niej film Czas Apokalipsy. Już pomijam fakt tej, człowieku, postać Marlona Brando, tej, to jest w ogóle koniec, muzyka w tym filmie, obrazy, to jak jest pokazany horror i idiotyczność wojny, mistrzostwo. To jest mistrzostwo, to jest mój ulubiony film, też chciałbym mieć z tego generalnie jakąś dziarę na pewno, na 100%. Oraz Zodiak, który totalnie mi zorał beret. To jest chyba w pierwszej w historii w 100% film napisany, nakręcony kamerą cyfrową, z tego co pamiętam. Mogę się mylić, ale prawdopodobnie tak jest. Te ujęcia w tym filmie, historia, to jak oni do tego dochodzą. Obydwa filmy nie są stricte horrorami, ponieważ Zodiak jest na faktach. Czytałem książkę, możecie sobie ją też zamówić, bo jest po polsku. Jest też ta książka, nie pamiętam, jak się nazywał ten... Jak się nazywał? Graysmith? Ben... Nie pamiętam. Sprawdźcie sobie książkę, jest do kupienia. Na podstawie tej książki jest film nagrany. Jest koniec, człowieku. To jest przerażające. I przerażająca jest również wizja wojny. Tak więc to są dwa filmy, które nie są horrorami, ale podciągam je pod to. Tak więc Czas Apokalipsy oraz Zodiak. Mua!
This is the end, my only friend, the end.
Ostatnia, szósta pozycja. Tutaj puszczam oczko odrobinę do lat 90., ponieważ były jakieś nowsze rzeczy, były starsze rzeczy. Moje dwa topowe horrory, mówię to całkowicie serio. Obydwa filmy, w których wystąpił również jeden z moich ulubionych aktorów, Sam Neill, którego możecie kojarzyć z pierwszego Parku Jurajskiego. Nie wiem, czy w kolejnych filmach, nie pamiętam, że grał. Wiem, że Jeff Goldblum grał w kolejnych, ale Sam Neill chyba nie grał w dwójce. Powiem tak.
Serduszko, Sam, jak mnie słyszysz, <laughs> jestem twoim fanem. <laughs> Chciałbym mieć fotkę z Samem Neillem, mówię to całkowicie serio. Ten gość zagrał w takich dwóch, kurwa, kozackich horrorach. Jeden z nich jest horrorem sci-fi i nazywa się Ukryty Wymiar. Powiem tak, nic wam nie powiem o tym filmie, nie czytajcie nic, to jest horror sci-fi. Niestety bardzo niewiele horrorów w klimacie sci-fi wychodzi, bardzo mnie to boli, ponieważ jako fan Obcego uważam, że to jest tak zajebista rzecz, czyli cały to kosmiczny pierdolnik generalnie pomieszany ze sztuczną inteligencją, ze wszystkim, co tam jest. Uważam, że sci-fi i horror idą w parze generalnie jak Jaś i Małgosia. I kolejny film, ostatni, który jest, film się nazywa W paszczy szaleństwa, również w nim gra Sam Neill. In the Mouth of Madness, tak się nazywa oryginalny tytuł. Jest koniec. Nic wam nie powiem, po prostu obejrzyjcie te dwa filmy. Mogę wam krótką historyjkę opowiedzieć. Powiem wam tak, jak byłem generalnie w podstawówie, nie wiem, która to była szósta, siódma klasa, moi starzy gdzieś wyjechali z chaty. Człowieku, wróciłem i wracając ze szkoły, wjechałem do wypożyczalni i sobie wypożyczyłem film na VHS, na kasecie VHS, W paszczy szaleństwa. Człowieku, włączyłem go w chacie, sam <laughs> oglądając i pamiętam jak tego, bo tam jak oddawało się kasety, to tego samego dnia tam się mniej płaciło, nie? Wziąłem generalnie ten film, poszedłem go oddać i jak szedłem, kurwa, nie? Byłem tak osrany, nie? Miałem tak osraną zbroję, tak się kurwa bałem, że koniec. Uwielbiam ten film, nie? To jest przepiękna rzecz. Tak więc, jadąc od początku, nie pamiętam niczego, <laughs> ale sobie to obejrzyjcie. Naprawdę polecam wam, bawcie się dobrze. Coś jeszcze? To wszystko. Mua! Uważam, że to jest kolejność, jak to się mówi? Przypadkowa. <laughs> No dobrze. <laughs> Dobrze się zaczyna. Mistrzostwo. Dobra, chuj z tą końcówką. <laughs> Kolejna rzecz. Mamy to. Trzecia pozycja.
Czwarta.
What?
No, Suspiria.
No dobra, wiesz, posłuchaj. <laughs> Za darmo się nie dostaje drugiego kibla z matmy, więc <laughs> z liczonkiem nie jest za dobrze. <laughs> Więc słuchaj tego. Tak więc pierwszy film z dwóch ostatnich, bo się zaczynam gubić. <laughs> To. Co mówiłem?
No ten sam.
Ukryty wymiar. <laughs> Zapomniałem. <laughs> Ukryty wymiar. Jak byłem gościu w kamerzysta już stąpa z nogi na nogę.
Ręce bolą.
<laughs> Ręce bolą.